Muzyka rozbrzmiewała w korytarzach luksusowego hotelu w Zakopanem, a kelnerzy przechodzili z takami pełnymi, musujących kieliszków. Zofia Nowak się uśmiechnęła, ale jej oczy nie pasowały do jasności przyjęcia. Tego dnia skończyła 22 lata i wszystko wydawało się idealne, przynajmniej na zewnątrz. Dekoracje, rzadkie kwiaty, elegancko ubrani goście. Wszystko skrupulatnie zaplanowane. Ale w głębi duszy dręczyło go pytanie, kogo tutaj tak naprawdę obchodzi moja osoba? Zofia była jedynym dzieckiem magnata technologicznego. Wychowała się w otoczeniu przywilejów, ekskluzywnych szkół, podróży zagranicznych, ubrań projektowanych przez znanych projektantów. Jego nazwisko było znane wśród bogatej młodzieży polskiej. A jednak tej nocy czuła się niesamowicie samotna. Oglądała śmiejących się przyjaciół przy krytym basenie. Aleksandra zrobiła sobie selfie i oznaczyła to luksusowe miejsce na Instagramie. Zuzanna opowiadała o nowej torebce, którą widziała w Mediolanie. Maja narzekała, że francuski szampan jest trochę za słodki. Nikt nie pytał, jak się czuje Zofia. Nikt nie zauważył, że jego uśmiech był mechaniczny. To właśnie w tej pełnej emocji ciszy, pośród zgiełku imprezy, zrodził się radykalny, a zarazem ryzykowny pomysł – zniknąć. Zostaw wszystko za sobą. Nie, ale wystarczająco, żeby dowiedzieć się, kto będzie cię wspierał, gdy pieniądze się skończą. Zofia nie chciała już pozorów. Chciałem prawdy. Prawdziwa przyjaźń. Tej nocy podjęła decyzję, która zmieniła bieg jej życia i ujawniła o wiele więcej, niż się spodziewała. Następnego ranka po imprezie Zofia obudziła się z przekonaniem, którego nigdy wcześniej nie czuła. Gdy promienie słońca przedostawały się przez włoskie lniane zasłony w jej pokoju, wiedziała już, co musi zrobić. W milczeniu zaczął szkicować plan. Nie powiedziałbym o tym nikomu, nawet rodzinie. Potrzebowałam, żeby wszystko było prawdziwe, zwłaszcza izolacja. W ciągu tygodnia zatrudniła zaufanego prawnika z firmy swojego ojca, aby pomógł jej tymczasowo zmienić tożsamość. Wymyślił nowe nazwisko, wynajął małe mieszkanie w Łodzi i znalazł prostą pracę w lokalnej piekarni. Wyłączył karty, zamroził konta i zrezygnował z mediów społecznościowych. Zofia Nowak przestałaby istnieć, przynajmniej na kilka miesięcy.
W nowym mieszkaniu wszystko było inne. Ściany były zimne, materac skrzypiał, lodówka była prawie pusta. Luksus, który ją zawsze otaczał, całkowicie zniknął. Teraz będzie musiała przeżyć za nieco ponad 2000 zł miesięcznie, równowartość minimalnego wynagrodzenia. Zanim całkowicie zerwała kontakt, wysłała wiadomości do znajomych. Nic dramatycznego, tylko krótka wiadomość. Firma jej ojca zbankrutowała, rodzina jest bez grosza, a ona będzie musiała się przeprowadzić i zacząć wszystko od nowa. Chciałem zobaczyć, jak zareagują, co powiedzą i co najważniejsze, kto się pojawi. Trzymając w ręku telefon komórkowy, Zofia wzięła głęboki oddech. Test się rozpoczął. Pierwsze kilka dni spędziliśmy na czekaniu. Zofia trzymała telefon komórkowy blisko siebie, jakby każda wibracja mogła przynieść jej odpowiedź. Ale cisza była ogłuszająca. Aleksandra, jej wieloletnia przyjaciółka, zobaczyła wiadomość i nie odpowiedziała. 2 dni później polubił zdjęcie z wycieczki do Dubaju. Zofia czekała dłużej. Może była zajęta. Być może przetwarzał te informacje. Ale dni zamieniły się w tygodnie, a nic się nie działo. Nie ma pytania. Nawet nie zapytał, czy wszystko w porządku. Zuzanna odpowiedziała chłodno. Powiedziała, że jest jej bardzo przykro, ale nie ma czasu i jest zawalona obowiązkami. Zaplanujemy coś, jak tylko będziemy mogli, napisał. Ale nie strzelił gola. Nie odpowiedział już więcej. Maja natomiast po prostu to zignorowała. Powiadomienie nawet nie zostało oznaczone jako przeczytane. Zofia spojrzała na te wiadomości tak, jakby spodziewała się, że coś się zmieni. Ale to się nie zmieniło. Dystans był subtelny, niemal uprzejmy. Nie było żadnych kłótni, ani nieporozumień. Była po prostu nieobecność. Dni stały się powtarzalne. Wstawał wcześnie, aby rozpocząć zmianę w piekarni, sprzątał lejbi, podawał kawę i obsługiwał klientów, którzy nawet nie chcieli spojrzeć mu w oczy. Wieczorem wracałam do ciemnego mieszkania, przygotowywałam proste danie i rozmyślałam o tym, jak wszystko mogło się tak szybko zmienić. Byłem sam. Bardziej niż kiedykolwiek. Aż pewnego pochmurnego czwartku jej telefon komórkowy zawibrował, informując o nieoczekiwanym powiadomieniu. Klara odpowiedziała. Daleka przyjaciółka, z którą Zofia łączyły tylko powierzchowne stosunki. Nic więcej. Ale jej przesłanie było proste i inne. Chcesz porozmawiać? Mogę omówić kilka spraw.
Zofia zawahała się. Nie chciałam pomocy z litości, ale było coś w tym przesłaniu, co brzmiało szczerze. Odpowiedziała. Tej samej nocy Klara pojawiła się w drzwiach z dwiema torbami jedzenia i nieśmiałym uśmiechem. Żadnych natarczywych pytań, żadnych dramatów. Po prostu obecność. Podczas improwizowanej kolacji Klara mówiła niewiele. Wypowiedział się na temat pogody i okolicy, a także pochwalił mrożoną lasagna, jakby była daniem w restauracji. Zofia roześmiała się po raz pierwszy od kilku tygodni. W kolejnych dniach Klara wróciła. Zawsze z czymś pod ręką, świeżym chlebem, dodatkowym kocem lub po prostu lekką rozmową. Nigdy nie zadawał pytań, nigdy nie prosił o wyjaśnienia i nigdy nie wspomniał o pieniądzach. Zofia, która rozpoczęła ten eksperyment mając nadzieję na odkrycie zdrady, stanęła w obliczu nieoczekiwanego, prostej życzliwości kogoś, kto nie miał żadnego obowiązku tam być. Może właśnie to uczyniło to wszystko jeszcze bardziej prawdziwym.
A ko na jejmiejsku?
Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, kto będzie przy tobie, gdy wszystko się rozpadnie? Dajcie nam znać w komentarzach, chętnie poznamy wasze przemyślenia. A jeśli ta historia już cię poruszyła, zasubskrybuj kanał już teraz. Co tydzień publikujemy prawdziwe, wzruszające i nieprzewidywalne historie, takie jak ta. Historie, które dają do myślenia. Historie, które poruszają. Bo czasami, dopiero gdy stracimy wszystko, jesteśmy w stanie zobaczyć, co naprawdę jest ważne. Z biegiem tygodni Klara przestała być okazjonalnym gościem i stała się częścią codziennej rutyny Zofii. Stopniowo jej obecność stawała się cichą ulgą pośród samotności. Nie było żadnych osądów, niewygodnych pytań ani żadnych oznak ukrytego zainteresowania. To była po prostu obecna osoba. Klara nie miała łatwego życia. Pracowała jako asystentka biblioteczna, mieszkała ze swoją starszą babcią i nosiła proste, ale czyste ubrania. Mimo wszystko znalazłem czas, żeby przynieść jedzenie, podzielić się przepisami, opowiedzieć historię okolicy i posłuchać, naprawdę posłuchać, wszystkiego, co Zofia miała do powiedzenia. Nie chodzi o pieniądze, status czy sławę, ale o uczuciach, frustracjach i lękach. Pewnej nocy Zofia zwierzyła się, że nie może już znieść pracy w piekarni. Nieuprzejmi klienci, krzyczący kierownik, pensja, która ledwo wystarczała na podstawowe wydatki. Klara słuchała wszystkiego w milczeniu. Następnego dnia pojawił się z małą kopertą. W środku była notatka. Jesteś silniejszy, niż myślisz. Nie poddawaj się teraz.
A do tego dwie ciepłe bułeczki z masłem i miodem. To właśnie takie gesty, niemal niewidoczne, zaczęły rozpuszczać warstwę nieufności, którą Zofia nosiła w sobie. Test wciąż trwał, ale coś już się zmieniło. Po raz pierwszy nie czuła się jak oszustka żyjąca w kłamstwie. Miała wrażenie, że ktoś ją lubi taką, jaka jest, nawet nie wiedząc, kim naprawdę jest. A może, tylko może, Klara była jedyną osobą, która zasługiwała na to, by poznać całą prawdę. Pod koniec trzeciego miesiąca, gdy zima pokryła ulicę Łodzi cienką warstwą śniegu, Zofia poczuła, że nadszedł ten czas. Plan został ukończony. Żyła jak zwykły człowiek, bez przywilejów, bez tożsamości i wyraźnie widziała, kto zostaje, a kto odchodzi. Zaprosił Klarę na kolację do skromnej restauracji, z przyćmionym oświetleniem i małymi stolikami miejsca, w którym rozmowy wydają się bardziej intymne. Klara przybyła z tym samym spokojnym uśmiechem, co zawsze. Zofia była widocznie zdenerwowana. Po daniach głównych, kiedy już podano herbatę, Zofia wzięła głęboki oddech i przemówiła. Klaro, muszę ci coś powiedzieć. O czymś, o czym nie masz pojęcia. Klara uniosła brwi, ale nic nie powiedziała. Właśnie słuchałem. Nie nazywam się Marta Kowalska. Moje prawdziwe imię to Zofia Nowak. Moja rodzina nigdy nie zbankrutowała. Tak naprawdę, mój ojciec jest właścicielem jednej z największych firm technologicznych w kraju. Przez kilka sekund panowała ciężka cisza. Klara nie zareagowała tak, jak Zofia się spodziewała. Nie było żadnego szoku, żadnego oburzenia. Tylko lekki uśmiech. Więc to wszystko było testem. Zofia skinęła głową, a w jej oczach pojawiły się łzy. Opowiedział wszystko. O przyjęciu, wątpliwościach, planie i fałszywych przyjaciołach. Klara oparła brodę na dłoni i spokojnie odpowiedziała. Nie pomogłem ci ze względu na to, kim byłeś. Pomogłem, bo wydawałeś się samotny. Zofia nie wiedziała, co powiedzieć. Po raz pierwszy ktoś naprawdę ją dostrzegł. I po raz pierwszy pozwoliła się zobaczyć. Zofia wiedziała, że nadeszła decydująca chwila. Zorganizował elegancką kolację w tej samej sali balowej, w której świętował swoje urodziny, tym razem w innej atmosferze. Spokojnej, dostojnej i pełnej jasnych intencji. Zaprosił Aleksandrę, Zuzannę, Maję i oczywiście Klarę. Wszyscy przyjęli propozycję, nie podejrzewając, co ich czeka. W dniu spotkania salę rozświetlały kryształowe żyrandole i delikatne świece, tworząc atmosferę łączącą w sobie wyrafinowanie i spokojne napięcie. Gdy przyjaciele przybyli, ich oczy rozbłysły oczekiwaniem. W końcu Zofia, którą znali, wróciła.
Ale to, co zobaczyli, było inne. Zofia weszła w towarzystwie Clary. Obie ubrane skromnie, ale emanujące pewnością siebie i prawdomównością. Tego kontrastu nie dało się zignorować. Zofia zabrała głos. Jego stanowczy głos odbił się echem w sali. Kiedy cię potrzebowałam, zniknąłeś. Kiedy wszystko wydawało się trudne, tylko jeden przyjaciel stał u mego boku. Dzisiaj jest tu z nami ta przyjaciółka, Klara. Niektórzy próbowali temu zaprzeczać. Aleksandra powiedziała, że jest zajęta. Zuzanna mówiła o problemach osobistych. Maja unikała wzroku Zofii, ale nie było już miejsca na wymówki. Zofia kontynuowała. Postanowiłem zrobić test. Chciałam wiedzieć, kto kocha mnie za to, kim jestem, a nie za to, co mam. Tylko jedna osoba udowodniła, że przyjaźń to coś więcej niż tylko zainteresowania. Wybieram bycie u jej boku. W pokoju zapadła cisza. Prawda, naga i surowa, wypełniała powietrze. Zofia pożegnała się ze spokojnym uśmiechem, dając jasno do zrozumienia, że od tej pory jej życie jest inne. Życie, w którym będzie wybierać towarzyszy, kierując się sercem, a nie pieniędzmi. I tak stary cykl fałszu został przerwany na zawsze. Po tej nocy życie Zofii zmieniło się na zawsze. Odkryła prawdziwe znaczenie przyjaźni takiej, której miarą nie są dobra materialne, status ani wygląd. Klara stała się nie tylko przyjaciółką, ale wybraną siostrą, towarzyszką na dobre i na złe. Zofia porzuciła świat masek i zainteresowań, wybierając życie w autentyczności i wdzięczności. Zrozumiała, że czasami trzeba stracić wszystko, żeby odnaleźć to, co naprawdę ważne. A wy, którzy śledziliście tę historię do tej pory, wiecie, jak bardzo życie potrafi nas zaskoczyć, gdy zdecydujemy się zajrzeć w głąb siebie i odnaleźć ludzi, którzy naprawdę są tego warci. Jeśli ta historia cię poruszyła, koniecznie polub film, udostępnij go znajomym i napisz w komentarzach, co zrobiłbyś na miejscu Zofii. Twoja opinia jest dla nas bardzo ważna i pomaga nam budować społeczność ludzi, którzy tak jak ty szukają prawdziwych i ekscytujących historii. Aby nie przegapić żadnego nowego filmu, zasubskrybuj kanał już teraz i aktywuj dzwonek powiadomień. Co tydzień mamy dla ciebie niesamowite historie, pełne zwrotów akcji, które trzymają w napięciu od początku do końca. Historia Zofii to tylko jedna z wielu, o których chcemy tu opowiedzieć. Bądźcie czujni, bo kolejna historia może okazać się jeszcze bardziej zaskakująca i może nawet zmienić sposób, w jaki postrzegacie świat. Dziękujemy bardzo, że jesteście z nami. Do zobaczenia w następnym filmie.